Social media. Ja idę w nie w 100%. Dlaczego? W dzisiejszym Dawid Bagiński Show. Witam Cię w kolejnym Dawid Bagiński Show. Dzisiaj porozmawiamy sobie o social media, czyli o narzędziach, w które ja w obecnej chwili idę w 100%. I za chwilę dowiesz się dlaczego. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale lub nie dostajesz informacji o tym, kiedy nowe odcinki pojawiają się na tym kanale, to tutaj poniżej masz taki przycisk subskrybuj. On w tym momencie się pewnie pali na czerwono i kliknij w niego, on zmieni swój kolor i po lewej pojawi się taki dzwoneczek. Kliknij w ten dzwoneczek, abyś był na bieżąco z kolejnymi materiałami. Jeżeli chodzi o moje działania, to w Polsce mówią na mnie as marketingu. Dlaczego? Dlatego, że w social mediach moje reklamy prowadzone przez moją ekipę oraz mnie w ciągu 10 ostatnich miesięcy dotarły do 265 milionów osób. To jest kosmiczna liczba praktyki i doświadczenia. I te reklamy kosztowały około 3,5 miliona złotych netto na same działania praktyczne. Tutaj gdzieś Ci wrzucę screena, żebyś mógł zobaczyć, że to, co mówię, rzeczywiście jest prawdą. I dlaczego tak mocno inwestuję w social media, a nie inwestuję na przykład w banery, w telewizję, w radio, w ulotki, czy chociażby reklamę Google AdWords albo pozycjonowanie? Otóż jest jedna bardzo ważna rzecz, która powoduje, że ja idę na maksa w social media. Dlatego, że jest to sieć, która jest aktywna. Jest to sieć, która sama dla danego produktu, tak, na przykład takiej poduszeczki, szuka klientów. Facebook wie, kto w tym momencie chce kupić poduszkę. A jeżeli jest to osoba, która interesuje się jeszcze emotikonkami i szuka sobie obecnie poduszki, to ja jestem w stanie sam ze swoją reklamą do tej osoby wyjść i wkleić swoją reklamę na jej urządzenie. Jeżeli chodzi o AdWordsy czy inne tematy, to tutaj nie ma możliwości albo tak precyzyjnego wyszukania klientów, bo na przykład radio leci wszędzie, gdzie popadnie, do wszystkich kierowców, nieważne, czy oni chcą sobie kupić poduszkę, czy nie. A jeżeli chodzi o AdWordsy, to jest to sieć pasywna, która czeka na klienta, aż ktoś coś w Google wpisze. Dlatego ja mam bardzo dobrą przewagę, bo bazuję na pewnych ważnych zasadach. Zauważ, że na przykład wakacje w Hiszpanii w Google wyszuka tylko osoba, która aktywnie wejdzie na swój komputer i wpisze wakacje w Hiszpanii i jej wyskoczą strony. Ale jak sam wiesz, wpisując takie hasło w Google, Masz od razu dużo innych firm. Zazwyczaj na 10 stron 7 reklam. I czy to jest dla Ciebie dobre, że na dzień dobry, jeżeli klient wpisuje nazwę Twojego produktu, na przykład słuchawki JP50, albo poduszki, sklep z poduszkami, albo sklep z meblami, albo na przykład lekarz, dentysta we Wrocławiu, to że wyskakuje dużo innych firm. Czy to jest dla Ciebie dobre? Oczywiście, że nie jest dobre, bo w takiej sytuacji klient sobie chodzi i porównuje, a jeżeli klient chodzi i porównuje, to powoduje to, że trzeba walczyć z ceną, że trzeba walczyć o przekonanie tego klienta. Zazwyczaj jeszcze on będzie prosił o jakieś rabaty albo będzie szukał tam, gdzie jest taniej, tak? I wiedząc to, albo mamy wojnę cenową, albo klient idzie gdzieś indziej, bo mu się po prostu coś u nas nie podoba, albo mamy za małą marżę. Jeżeli chodzi o Facebooka, to on jest o tyle dobry i jego przewaga nad AdWordsami, czy nad radio, czy telewizja, bo to idzie do wszystkich, tak, ludzi, jest o tyle dobra, że Facebook to jest tak zwany algorytm sztucznej inteligencji, który myśli o tym, co dzisiaj Ty potrzebujesz jako jego odbiorca. Zauważ, że nie płacisz na Facebooku za to, że wymieniasz obrazki ze znajomymi. Nie płacisz na Facebooku za to, że wysyłasz zdjęcia i filmy. Nie płacisz na Facebooku za to, że rozmawiasz przez Messenger ze swoimi znajomymi z drugiego końca świata za darmo. Nie płacisz za rozmowy wideo. Nie płacisz za to, że czytasz newsy w różnych firmach albo że dowiadujesz się, co słychać u znajomych. Ale pytanie, czy to jest za darmo? Skoro ty i ja jako użytkownicy my za to nie płacimy, to czy to jest za darmo? Nie wiem, czy wiesz, ale tylko w jednej serwerowni Google'a, gdzie się dowiedziałem bardzo fajnej rzeczy, tylko jedna serwerownia takiej dużej firmy jak Google czy Facebook, sam prąd miesięcznie to jest $1 000 000 lub więcej. Za sam prąd, wyobrażasz to sobie, przychodzi Ci rachunek na chatę 1 000 000 dolców. Pomyśl sobie, jak dużo my kosztujemy, skoro sam prąd w jednej serwerowni, a takich serwerowni na świecie jest mnóstwo, kosztuje na przykład ponad $1 000 000 miesięcznie. W związku z tym zauważ, to nie jest Facebook, to nie jest instytucja charytatywna, tak samo jak Google AdWords, więc w jaki sposób on ma pieniądze? Skąd to się bierze, zatrudniają kilkadziesiąt tysięcy ludzi? Kto za to płaci? Znowu można powiedzieć, oczywiście reklamodawcy za to płacą, ale zobacz, jak ja inwestuję w reklamę i robię to dobrze, na przykład inwestuję 1000 zł, a wyciągam z tego 5000, to pytanie, czy ja płacę, czy ja inwestuję. Otóż reklamodawcy, którzy zarabiają, nie płacą. Oni inwestują, żeby zarabiać, więc kto płaci? I pytanie, jak płaci? Otóż w social mediach płacisz swoją prywatnością. W social mediach walutą za to, że rozmawiasz ze znajomymi, za to, że wymieniasz obrazki, jest twoja prywatność. I Facebook ma takie algorytmy sztucznej inteligencji, które są mistrzami W rozpoznawaniu Twojej prywatności, w dowiadywaniu się, jakie masz problemy życiowe i czego potrzebujesz, co chcesz kupić, kiedy chcesz kupić. I algorytmy sztucznej inteligencji oceniają Cię na bazie Twojego aktualnego, naturalnego i codziennego zachowania. I co to dla Ciebie oznacza? Podam Ci przykład. Kto z nas ma takie urządzenie w kieszeni albo w torebce, gdy się porusza regularnie, czyli naszego smartfona? No nie? Wszyscy. A kto ma tu Facebooka zainstalowanego? Wszyscy. A kto ma Messengera zainstalowanego? Wszyscy. Bo te aplikacje są instalowane od razu. A Gmaila? A wyszukiwarkę googlowską? Prawdopodobnie wszyscy. A mapy? Też prawdopodobnie wszyscy. A kto z Was chodzi regularnie z włączoną lokalizacją w telefonie? Wiele osób nie chodzi. Nie ma to znaczenia. Wyobraź sobie, że ja w 2017 roku wyszedłem sobie z domku i przejechałem się po 3 salonach samochodowych, bo szukałem sobie auta. I co się stało? Jak tylko przyjechałem do domu, widziałem reklamy innych aut, salonów i firm, w których nigdy nie byłem. Jak to możliwe? Gdy ja z Pawłem pojechaliśmy z Wrocławia do Gdańska, zalogowaliśmy się do sieci Wi-Fi mojej siostry, to dostaliśmy od razu reklamy restauracji, które są w promieniu 2 kilometrów od nas. Dostaliśmy od razu reklamy biletów rejsów do Szwecji, linii lotniczych, które były w pobliżu. Jak to możliwe? Otóż chodzi o to, że algorytmy te badają nasze aktualne zachowania, na przykład gdzie się poruszamy. I ktoś powie, ha Dawid, ja wyłączę internet w telefonie i sobie wyłączę lokalizację. Wtedy nikt nie będzie wiedział, gdzie się poruszam. Ale pytanie, czy wiesz, co to jest tak zwane security protocols? To są takie protokoły, że nawet jak wyłączysz internet, wyłączysz lokalizację, to one i tak sczytują Twoją lokalizację i wysyłają dane, gdzie się znajdujesz. I na bazie tego, po jakich sklepach chodzisz, są w stanie targetować ludzie do Ciebie reklamę. Na przykład jeżeli poszedłeś do lekarza, albo do szpitala, albo do dermatologa, który ma w danej lokalizacji placówkę, to już wiadomo, że jesteś osobą, która potencjalnie korzysta z takich rzeczy. I reklamodawca może wziąć reklamę i ją tobie wkleić na bazie Twojego zachowania, czyli tego, gdzie się poruszasz. Można również zrobić reklamę na bazie tego, co piszesz i o czym mówisz. Wielokrotnie, jak ja chciałem wynająć biuro, to dzwoniłem do Sylwii telefonicznie i mówiłem: wynajmę biuro we Wrocławiu, szukam biura we Wrocławiu, biuro Wrocław wynajem i się rozłączałem. Albo mówiłem Aperol Spritz, Aperol Spritz i co się działo? Za chwilę na moim smartfonie widziałem reklamę Aperol Spritz albo wynajem biura we Wrocławiu. Jak to jest możliwe? Czyżby podsłuchiwali nasze rozmowy? Oczywiście pewnie nie, ale jeżeli mamy różnego rodzaju aplikacje, takie jak na przykład Siri czy inne aplikacje, to oni nie kryją się z tym, że analizują to, co my mówimy dla dobra usprawniania naszych aplikacji. I w ten sposób działają właśnie te algorytmy, że one myślą i analizują, co my robimy, co my mówimy, gdzie my chodzimy, na jakich stronach się poruszamy. I na podstawie tego pakują nam reklamy. Dlaczego to jest dobre? Bo jeżeli siedzą dwie osoby i sobie rozmawiają o możliwości wyjazdu na wakacje, hej kochanie, gdzie w tym roku pojedziemy na wakacje?
to za chwilę Twoja firma może wrzucać im reklamę. Jeżeli klient potencjalnie Twoją reklamę zobaczy jako pierwszy po kilku godzinach, to czy on potem wejdzie do Google'a? Okazuje się, że w praktyce, jeżeli jesteś pierwszą firmą, która pokazuje swoje reklamy, to 95% osób w pierwszej kolejności do Ciebie składa zapytanie albo Twoją ofertę rozważa, nie porównując jej z innymi ofertami. I to Ci wygrywa ogromną szansę sprzedażową ponad inne firmy. I wtedy nie ma znaczenia, kto ma więcej pieniędzy, nie ma znaczenia, kto więcej jest na rynku, nie ma znaczenia, kto jakie ma wewnętrzne procedury, ile jej czasu pracował, tylko ma znaczenie to, czy szansa bycia pierwszym i domknięcia deala będzie u Ciebie czy u kogoś innego. Zobacz, jak klient już u Ciebie kupi, to czy wejdzie do Google'a szukać? No nie, bo ten, co najedzony, nie szuka kolejnej restauracji. Więc lepiej być tą pierwszą restauracją, która zachęca klienta do przyjścia, niż tą jedną z 10, które walczy o niego. Jeżeli Ty zrozumiesz, jak potężne są te algorytmy sztucznej inteligencji, czego mogę nauczyć Cię na swoich szkoleniach Facebook Elite, reklama za grosze czy schematy biznesu, to wtedy zobaczysz, jak wielką przewagę zyskuje Twoja firma. Dlatego ja nie wydaję, tylko inwestuję, dlatego ja idę na 100%, bo tak zaawansowanych algorytmów rozkombinowania ludzi, wklejania im reklam, tego, co rzeczywiście potrzebują na świecie, jeszcze nie było. I najlepiej jest korzystać z najlepszych narzędzi, a najlepszymi jest social media. Ja w nie idę na 100%, bo wiem, jak działają, wiem, jak są potężne i zachęcam Ciebie do tego, żebyś w końcu potraktował je poważnie. Jeżeli ktoś mówi, że Facebook się kończy, to jest zabawne, że się kończy. Facebook się jeszcze nie zaczął. Jeżeli podoba Ci się to, co powiedziałem na temat social mediów, chciałbyś, żebym ten temat zgłębił, to powiedz mi, jakie masz pytania odnośnie social mediów, Facebooka, Instagrama, bądź działań reklamowych, bądź działań sprzedażowych, a ja w kolejnych materiałach przygotuję dodatkowe porady, które pozwolą Ci lepiej wprowadzić je do swojej firmy. Skąd będę wiedział, że ten temat jest popularny i warto się nim interesować? 400 łapek w górę pod filmem i wtedy odpowiadam na Wasze komentarze. Także warto się zaangażować, wrzucić łapkę do góry, polubić ten film, tak? Lub podesłać go kilku znajomym, żeby również oni mogli ten film polubić. Wtedy będę wiedział, że te sekrety, o których wiem tylko ja i wąskie grono osób, rzeczywiście jest sens, żeby się z Wami dzielić. To powiedziawszy, dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego Dawid Bagiński Show i widzimy się w kolejnym.